Bardzo serdecznie o godzinie 14 pod dworzec Warszawa-Śródmieście. Godzina 14 pod dworcem Warszawa-Śródmieście. Stamtąd utworzymy sektor, w którym dołączymy do Marszu Niepodległości. Po uroczystościach pod pomnikiem Romana Dmowskiego przejdziemy pod pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Za tę część marszu odpowiedzialne są kluby Gazety Polskiej. Dlatego wszystkich Państwa, którzy chcieliby jutro oddać honory Romanowi Dmowskiemu, ale też marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu, zapraszamy serdecznie do nas, ponieważ później może być ze względu na liczny tłum niemożliwe wrócenie do naszego sektoru i pójście z nami pod pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Chciałam też wyraźnie podkreślić i zaznaczyć, że wszelkie informacje o tym, że istnieje jakiś podział czy konflikt, są nieprawdziwe. Przebieg jutrzejszych uroczystości jest w porozumieniu z organizatorami Marszu Niepodległości. Z wielkim bólem i smutkiem przyjmujemy wszelkie działania, które miały na celu zdezintegrować nas, czy też przeszkodzić w naszym przejściu pod pomnik marszałka Piłsudskiego. Szczególnie, że płyną one z tego gmachu, przed którym stoimy. Chcę powiedzieć Bronisławowi Komorowskiemu, że on jest tutaj tylko przejazdem przez chwilę.